占ってあげようか。
Niedawno czytałem komentarz pod jednym z filmów, że chcielibyście zobaczyć Kagurę. Ten komentarz posiadał 11, 14 łap, coś takiego, co jest dla mnie wystarczającym sygnałem, aby nagrać tą postać. Na ekranie wyświetla się build i emblematy, z którymi gramy, a teraz przejdźmy do dalszej części odcinka. No dobra, jesteśmy na ekranie wczytywania postaci. Chou, Terizla, Angela, Zuxin i Mia w drużynie przeciwnej, Kagura, Melissa, Hylos, Yin oraz Esmeralda w naszej drużynie. Znajdujemy się na naszej bazie, kupujemy budki, dodajemy umiejętność numer 1 i lecimy na środkową aleję, ponieważ Kagura jest magiem. I serio, czy wy naprawdę celowo wybieracie najtrudniejsze postacie do gry? Najpierw Guzion, później Fanny, później Johnson, teraz Kagura. Tak jakby powiedzmy sobie szczerze, Kagura może nie jest najtrudniejszą postacią w grze, ale odpowiednie combo na niej wymaga skilla, więc Kagura, dobra, wymaga skilla. To nie jest tak proste, ale w ogóle <laughs> śmiesznie to wygląda, że i Kagura, i Zuxin mają coś na linkach, że tak to ujmę. Więc tak, no definitywnie wybieracie chyba <laughs> celowo te najtrudniejsze postacie, ale nie szkodzi. Najpierw, zanim przejdziemy do walk, chciałbym serdecznie podziękować osobom, które teraz wyświetlają się na ekranie za wspieranie kanału. Serduszko dla Was. Jeżeli ktoś by chciał dołączyć do tego grona, zachęcam do kliknięcia pierwszego linku w opisie lub przycisku wesprzyj. A jeżeli ktoś by chciał wspierać kanał bez wydawania pieniążków, można to zrobić zostawiając łapę w górę. Dobijmy tutaj jedną łapę w górę i będzie bardzo milutko. Słuchajcie, jako że gramy Kagurą na midzie, powinniśmy, z tego co mi się wydaje, bardzo szybko gankować inne linie. Więc
口数が少ない人、私は嫌いよ。
idzie tu już Zuxin. Nie mamy jeszcze ulta niestety, więc naszymi jedynymi obrażeniami jest rzucanie pierwszej umiejętności, co jest dosyć problematyczne, tym bardziej jak ją trafiamy. Plus nie mamy jeszcze obrażeń, więc Kagura na chwilę obecną, no moim zdaniem jest po prostu słaba. Na początku. Później Kagura nas ze swoim ultem i jeżeli odpowiednio rzuci combo, no może naprawdę przeciwnikom się popsocić. Spróbujmy wspomóc naszą górną aleję. Nie wiem, czy zdążymy, nie wiem, czy jest taka potrzeba, ale na wszelki wypadek się udajmy tutaj. Mogliśmy rzucić Flame Shota w sumie, ale Mia i tak umarła, więc o tyle dobrze. 4 do 0, super, my nie mamy żadnej asysty, szkoda.
人間の本性は善だと信じて
Natomiast postarajmy się tutaj. Wydaje mi się, że w ogóle, że Kagura jest całkiem dobrą kontrą na Zuxin. Mam takie wrażenie. Mam takie wrażenie, że Kagura jest całkiem dobrą kontrą na Zuxin. Ale mogę się mylić.
愛と憎しみは表裏一体。
Spudowałem Flame Shota niestety.
Idzie tutaj Terizla. My nie mamy ulta niestety, szkoda. O, to jest minion swoją drogą, którego powinniśmy zabić. Idealnie. Kończy nam się powoli mana, ale udam się na dolną aleję, ponieważ jestem in i jest tutaj żółw, więc jak najbardziej przyda się tutaj na dolną aleję udać. Być może pomożemy naszemu Inowi. Udało się coś zabić pod wieżą, nie nam, ale naszemu sojusznikowi, idealnie. Wycofajmy się teraz zregenerować punkty many, chociaż nie wiem, czy my to przeżyjemy. Możemy tego <laughs> nie przeżyć. I nie wiem, że on jeszcze ucieknie. Ucieknie. Szkoda. Nasza drużyna zabija dwójkę przeciwników na dolnej alei. Jednego, jednego zabija, okej. Powiem wam, że Kagura jest mega silną postacią. Ze swoim combo naprawdę potrafi zrobić teamfighty. Problem jest niestety taki, że ja po pierwsze nie posiadam golda, po drugie na górze jest Zuxin i spróbujemy flameshotem wbić się w tą Zuxin. Nie wiem, czy to ma sens. Chyba nie ma to sensu na razie, jest double kill.
生命はこの生命学を残したけど、私は
No coś nie wyszło. W sensie combo, czy ja wiem, czy nie wyszło? Może trochę wyszło, ale mamy za mało obrażeń. Mam wrażenie, że mamy za mało obrażeń, mamy zbyt mało golda, zbyt mało obrażeń. Mamy 2000 golda, nie mamy nawet jednego przedmiotu zbudowanego, a mam wrażenie, że Kagurka rozkręci się dopiero po zbudowaniu dwóch przedmiotów, podobnie jak Leslie. Zresztą zacznie bić obrażenia dopiero po zbudowaniu kilku itemów,
私の力。
więc postarajmy się farmić. Na razie postarajmy się farmić na bezpiecznie. Zuxin nie jest w stanie nas załatwić. Nie mamy ulta, pamiętajmy, ult na porzuceniu naszego parasola jest mega istotny. Na górze możemy zabić. Na górze możemy zabić, mam wrażenie. Na górze mam wrażenie, że możemy zabić. Idealnie. Są dwa trupy, co prawda <laughs> jeden kill, jedna asysta, ale tragedii nie ma. Mamy zbudowany już Glowing Wand, czyli naszą różdżkę, nasz Yin. Zabrał żółwia. No słuchajcie, zapowiada się mega przyjemna gra, mega fajna gra. Na środkowej alei mam wrażenie, że możemy zabić. Mam wrażenie, że na środkowej alei możemy zabić, jeżeli się dobrze wbijemy i mamy ulta. Niestety Zuxin zabiła.
忍び道のことばかりで。
Nie mamy ulta niestety.
私は嫌いよ。
2 sekundy do ulta, sekunda do ulta. Nie! Gdybyśmy mieli ulta, mam wrażenie, że ten przeciwnik by nie przeżył. Mam takie dziwne wrażenie, że nie udałoby mu się przeżyć. Niestety nie mieliśmy ulta. I to był problem.
お守りください。
Spróbujmy udać się na górną aleję.
生命はこの生命ガスを残したけど、私は何を
<laughs> Nie trafiłem żadną umiejętnością. O nie! Nie trafiłem żadną umiejętnością w tą Angelę. I jeszcze nie byłem w stanie odskoczyć przed Terizlą, ale nasza Melissa sobie świetnie poradziła na szczęście. 1, 2, 4. Nie ma tragedii na chwilę obecną, ale definitywnie można grać lepiej Kagurą, to trzeba sobie powiedzieć. Łyczek kawy za wasze zdrowie, moje duszyczki. Łeb. Pyszna kawka. Bardzo pyszna kawka i jebane ręczniczki z McDonalda. Kto pamięta, ten pamięta. Na górze Mia puszuje, ale Mia raczej nie ucieknie przed przeciwnikami. My spróbujmy załatwić Angelę. O, właśnie w ten sposób, słuchajcie, to jest combo, które na Kagurze działa. To jest combo, które na Kagurze działa i które tak powinna wyglądać dobra akcja. Ok, powiedzmy sobie szczerze, tak powinna wyglądać dobra akcja. Tutaj prawdopodobnie nasz sojusznik nie przeżyje tego, więc postarajmy się po prostu stąd dać w długą. Nie chcemy otrzymać ulta od przeciwnego Terizli, nie chcemy otrzymać ulta od nikogo. Prawie użyłem drugiej umiejętności, żeby wskoczyć w przeciwników. Nie mamy ulta i to jest kłopot. Za 3 sekundy mamy ulta. Ale to wciąż są potrzebne 3 sekundy. O nie, to mija. Udało się zabić i przeżyć. Ależ perfekcyjne combo, Soulson! Jesteś najlepszą Kagurą, powiedzmy sobie szczerze. O nie, czy ja użyłem ulta? Chyba nie. Chyba nie. Ale słuchajcie, no ja tam z siebie dumny jestem. Ja tam z siebie dumny jestem ogólnie. <laughs> Zabiliśmy, przeżyliśmy. To jest idealna akcja. No i mamy już przedmioty. No i słuchajcie, mamy już przedmioty, co znaczy, że Kagura zaczyna bić. Mamy zbudowany Glowing Wand i Genius Wand, więc tutaj w te wandy idziemy dosyć mocno i to jest spoko. Przeciwnicy prawdopodobnie nie będą robić Lorda. Mam takie wrażenie, że nie będą go robić, ale mogę się mylić. No raczej nie będą go robić. Nie powinni przynajmniej. Dopóki tam się Mia nie pojawi. Dokładnie, zobaczcie, nie robią. Sprawdźmy krzaczki, czy tu ktoś jest. Nie ma nikogo. Mia jest na górze. Ej, czy my jesteśmy w stanie Mię na kombo ściągnąć?
私の式神
Wydaje mi się, że tak. Pytanie, gdzie ona jest? No dawaj, Hylos, ultuj ją. Hylos, nie zultowałeś. <laughs> Hylos, nie zultowałeś. A szkoda, bo wydaje mi się, że tam mógłby być kill. Tym bardziej, że Angela wskoczyła w Mię i ją ujawniała. Więc widzieliśmy, że Mia ucieka. Na środku jest Terizla, którego spróbujemy załatwić.
Idealnie. Przeciwny Terizla nie żyje, super. Zobaczmy, co się tutaj wydarzy. Czy In zabije? Powinien, ale na wszelki wypadek ubezpieczajmy z ultem. Dokładnie, In zabił. Ideolo. Moglibyśmy Lorda zrobić, to fakt. Ale trzymajmy na dystans przeciwników.
の人2枚は
Za 3 sekundy mamy ultę, więc moglibyśmy też zabić na przykład przeciwną Angelę. Ale najpierw Lord, idealnie. No i teraz zobaczmy, czy będziemy w stanie coś zrobić na combo. Zuxin albo Angela są moim celem. Na górze jest Terizla, ale w Terizlę raczej bym nie szedł. Mia też może być. Szczerze?
傘はよう。
Szczerze, to nie była <laughs> dobra akcja. Bo to była tragiczna akcja. Za szybko użyłem ulta, mam wrażenie. I nie wiem dlaczego nie mogłem drugi raz do ulta doskoczyć. Jak on tutaj wylądował. Nie wiem dlaczego to się wydarzyło. Ja pewnie przy montażu zauważę, jaki błąd popełniłem teraz. Nie wiem. Więc za 14 sekund się widzimy. 3, 2, raz. Raz, 2, 3. Jesteśmy, słuchajcie. Jesteśmy, nasz lord puszuje na górze. No i my lecimy na środkową aleję. Dobrze, że mamy drużynę, która ogarnia, nasza Melisa w ogóle z potworem 13-2-7, więc trochę nie fair gra, <laughs> patrząc na to, że mamy tak zajebistą Melisę Ina, ale ja tam się cieszę, bo są w mojej drużynie, więc o tyle dobrze, przynajmniej wygląda jakbym jakoś ogarniał Kagurę. Chociaż tego nie do końca mi wychodzi, to spróbujmy załatwić Terizlę. Wow, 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 ale nas wyrolował. No, umarł, ale nas wyrolował. Tak jakby udało mu się uniknąć naszego ulta. Trzeba mu przyznać. No definitywnie trzeba mu przyznać. Nie mamy ulta, za 15 sekund dopiero mamy ulta, okej. Ale nasza pierwsza umiejętność już też bije obrażenia, więc to jest spoko. 10 sekund do ulta. Czekamy, bo Kagura jednak z tym ultem dopiero coś robi. Bez ulta tak średnio bym powiedział. Natomiast z ultem Kagura faktycznie jest w stanie zrobić dużo. No proszę bardzo, jakiś tutaj dżungla przeciwników dla nas. No i zobaczmy, czy będziemy w stanie kogoś zabić. Ja bym tą Miję tam, słuchajcie, tak pacnął.
私の悪霊退散。
Żeby ona mnie teraz nie pacnęła. <laughs> Żeby Mija zaraz mnie nie pacnęła. Spaliłem ulta, więc Mija może mnie pacnąć. Jeżeli gdzieś tutaj na ulcie w nas wleci, może mnie pacnąć, ale my mamy odskok to w teorii z drugiej umiejętności, więc jakoś się mocno o to nie boję.
陰陽道はあまり
Ale nie mamy ulta. Za ile mamy ulta dopiero? Za 8 sekund. Okej. Będę miał to na uwadze. Na dole jest czuł, więc raczej polecimy na dół, zabić tego czuła, który kij wie gdzie jest.
I zobaczcie, nie mogę użyć drugiej umiejętności, nie wiem dlaczego. Okej, coś się kręcimy w przeciwnikach. 3, 3, 13. Ja w ogóle swoją drogą bardzo lubię grać Kagurą. Może to nie jest zbyt prosta postać, ale bardzo przyjemna do gry. Ja lubię Kagurę osobiście. Uważam, że to jest fajna postać. I fajnie, że ją poleciliście, bo dawno nią nie grałem, więc super. Co ta Angela próbowała mnie tutaj zabić? Okay, spróbujmy Mię trafić. <laughs> Nie zdążymy, idealnie. Pierwsza gra wygrana, więc super wyszło nam tą Kagurą pierwszy mecz. Zobaczymy, czy równie super pójdzie nam drugi mecz Kagurą, dlatego przechodzimy do drugiej gry. Let's go, baby, let's go! No dobra, i jesteśmy na ekranie wczytywania drugiej gry. Sun, Kufra, Harit, Alucard i Argus w drużynie przeciwnej. Kagura, Suyu, Iritiel, Saber oraz Aurora w naszej drużynie. I jesteśmy na bazie, kupujemy budki, pierwszą umiejętność i lecimy na środkową Alię. I lecimy na środkową Alię. Prawdopodobnie grałem przeciwko Haritowi, więc będzie dosyć trudno, patrząc na to, że Harit jest w mecie, chociaż ostatnio dostał nerfa, więc o tyle dobrze. Wydaje mi się, że powinno być w porządku. Sana jesteśmy w stanie fajnie kontrować, uważam, naszym ultem, jego ulta jesteśmy w stanie spoko kontrować, więc powinno być ogólnie overall w porządku. Jest tutaj Aurora. No, mam tego Flameshota, słuchajcie, w pogotowiu. Mam tego Flameshota w pogotowiu i jak tutaj uda się wbić w tego Harita, który kij wie gdzie jest. Na górze jest Harit, okej.
は善だと信じているが、目には。
<laughs>
この傘は何でもできるわ。
O nie, nie trafiłem Flameshota, mogę umrzeć przez to. Ja mogę przeżyć. Nie no, gdybym miał teraz Flameshota, słuchajcie. Gdybym miał teraz Flameshota... Ale chyba się wycofam. Nie chcę ryzykować. Spudłowałem Flameshota i uważam, że to był mój błąd. Ale przeżyliśmy, więc o tyle dobrze. 0 do 0, 1 do 0. Chciałem powiedzieć 0 do 0, ale już za późno, bo się zamotałem i język mi się zaplątał. I już jest 1 do 1. Okej, get. Mamy drugi poziom, czekamy na ulta. No i pytanie, czy my będziemy w stanie pokonać tego Harita? No ja nie wiem. Ja nie jestem wcale taki przekonany odnośnie tego Harita, no bo Harit jest silną postacią, pomimo tego, że nie jest już, no nie jest już, nie wiem, czy nie jest, ale wiem, że dostał nerfa, więc mam wrażenie, że nie jest już w mecie na tyle. To na górze Zabijamy Alucarda. Udaje nam się uratować naszego sojusznika. Jest tutaj przeciwnik, którego nie złapiemy, bo się <laughs> pojawił blue buff niestety. Ja chyba ruszyłem mikrofon, mam nadzieję, że dalej nagrywam. Prawdopodobnie tak. Udało nam się... Język mi się plącze, za dużo nagrywania dzisiaj. Nagrywałem też Johnsona dzisiaj. Więc spróbujmy zgankować górną aleję. Mamy ulta. Pytanie, czy zdążymy zanim... Udało się przeżyć. <laughs> Udało się przeżyć. O tyle dobrze. Może to nie była perfekcyjna akcja, ale hej, żyjemy i mamy asystę, więc super. Mam wrażenie, że sami też bylibyśmy w stanie go zabić. Wycofam się na bazę. Nie, bo jest tutaj, przeciwnicy są tutaj. Teraz udało się zabić idealnie. Czy uda się jeszcze zabić Kufrę? No nie jestem co do tego taki przekonany. Jest double kill. Jest double, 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 double kill. Nie mam many. Nie mam many. Huh. Dobrze, że Sojołuk zabił. Potrzebuję się definitywnie wycofać po tą manę. 2-0-3, więc jak widzicie, Kagurka w moich rękach sprawdza się całkiem nieźle, więc naprawdę bardzo się cieszę, że ją pokazaliście, napisaliście i chcieliście zobaczyć, więc serduszko dla tych osób, które chciały zobaczyć Kagurę, bo aż mi to sprawia radość granią. <laughs> Aż mi granią sprawia radość. Harit nam idzie, puszuje, więc odpuszujmy szybko. Odpuszujmy szybko. Ja wiem po prostu, co Kagura też potrafi. Ja tutaj nie będę kłamał wam, nie będę was oszukiwał, że jestem profesjonalną Kagurą, bo tak nie jest. Natomiast wiem, co Kagura potrafi. I przeciwnicy uciekli. I ja bym też się stąd wycofał. Ja bym też się stąd wycofał. Mam problem z trafieniem Flame Shota, tak widzę. <laughs> Bo tak zauważyłem, że mam taki delikatny problem z trafieniem Flame Shota. Któryś raz z rzędu go pudłuję, więc szkoda. Natomiast jest git. Kagura jest o tyle też fajną postacią, że po pierwsze więc potrafi ogarnięte Kagura ze swoim ultem zrobić, na combo przeciwników zabijać, większość papierowych postaci. No to po drugie Kagura ma bardzo dużo możliwości ucieczek.
私は嫌いよ。
Zaraz mam Flame Shota, czy ja go trafię? Trafię, ale nie zabiję. Okej, spoko.
Jest mega kill, idealnie, jak widzicie, na bezpiecznie. Mamy tutaj całą sytuację pod kontrolą, jesteśmy w tak bezpiecznej pozycji. Kagura ma tyle odskoków, doskoków, odepchnięć, przyciągnięć, że jest to naprawdę potężna postać. No bo zobaczcie sami, jak to wygląda. Z drugiej umiejętności mamy odskok, ok? Z drugiej umiejętności mamy doskok. Na ulcie mamy odepchnięcie, Yin Yang Overturn, overturn. No i na ulcie mamy przyciągnięcie. Na tym ulcie, gdy rzucimy to coś. Mamy przyciągnięcie, no to jest niesamowite. Z pierwszej umiejętności możemy rzucić daleko nasz parasol. Z drugiej umiejętności możemy do niego doskoczyć, możemy odskoczyć. No, Kagura jest naprawdę bardzo mobilną postacią, posiada dużo, dużo ceceków i dzięki czemu jest silna. Nie zdążyłem nawet dojść. That's what she said. Natomiast nie zdążyłem nawet dojść do tego Argusa. Jesteśmy 2-0-5, więc gierka wygląda ciekawie. Spróbowałbym spuszować tą środkową aleję i udałbym się na dolną, bo widzę, że tam jest Sun. Oraz jest tam kolejny przeciwnik i idzie jeszcze Alucard. Więc spróbujmy. Nie zdążyłem nic zrobić. Spróbujmy tego Suna załatwić, ok? Sun ucieknie raczej. Udało się przyciągnąć kufrę, niestety pod wieżą, więc straciliśmy troszeczkę ulta, nie szkodzi.
に言えば縛ることよ。
Spróbujmy wlecieć w Harita. O, zobaczcie, jaka piękna akcja. No i właśnie to jest Kagura. Właśnie to jest Kagura. Doskakuje, odskakuje, przyciąga. Jeszcze z Flameshota może odepchnąć, więc to jest super postać. Ja bardzo, bardzo lubię Kagurę. Dajcie znać, czy wy również. Spróbujmy załatwić.
占いが当たったら私の力。当たらなかったらあなたの戦意が足りないってことね。
Widzicie? Właśnie o tym mówię. To jest Kagura. <laughs> To jest super postać. Nie dość, że udało nam się bez problemu uciec przed Argusiem. Udało nam się go jeszcze zabić. Perfekcyjnie. Super. No ja bardzo, bardzo lubię tą postać. Po prostu 10 na 10. Dajcie znać, co wy sądzicie o Kagurze, a my spróbujmy spuszować środkową aleję, ponieważ widzę, że dolna aleja, ok, jest fajnie puszowana, ale ze środkową coś tak średnio nam idzie push, więc postarajmy się wykorzystać moment, że przeciwnicy walczą na dole, że Arguś nie żyje i spróbujmy spuszować środkową aleję, ponieważ przeciwny Arguś otworzył nam już aleję górną. Niestety. Więc my otworzył, no spuszował dosyć solidnie spuszował, że tak to ujmę. Więc postarajmy się z Suyu zebrać tutaj środkową aleję, otworzyć i następnie udać na dolną, bo na dolnej są prawie darmowe kile, ok?
Chyba Flameshota źle użyłem. Chyba nie powinienem tam używać Flameshota, mam takie wrażenie. Natomiast udajmy się teraz na dolną aleję. No, udajmy się na dolną aleję. Odetnijmy mu drogę ucieczki. <laughs> Nie zdobyłem asysty. Czasami definitywnie nie wychodzi mi gra Kagurą. Czasami definitywnie nie wychodzi mi gra Kagurą, jak na przykład nie trafiam parasolki w darmową asystę tak naprawdę. Na górze jest Sam, którego trzeba definitywnie wybronić i szczerze, ja bym spuszował tą górną aleję. Nie wiem jak wy, ale ja bym spuszował tą górną aleję. Jeżeli San gdzieś tutaj się pojawi, może być w krzakach. Tu jest San.
傘は4。
Nie no, uwielbiam Kagurę. Pięknie, pięknie się gra Kagurą. Uuu, no tego się nie spodziewałem, że uniknie swoim ultem mojego ulta. Bardzo ładnie, San. Jestem pod wrażeniem. Nice. <clears throat> Okej, Arguś puszuje dół, więc zabijmy Argusia. <laughs> Idealnie, no uwielbiam Kagurę. Jeju, jak się nią przyjemnie gra. Jaka to jest przyjemna gra Kagurą. Może, nie dość, że to jest silna postać, to jeszcze tak zajebiście satysfakcjonująca, że o ja dupia. No tak przyjemnie się nią gra, no lubię. Co ja wam powiem? Lubię, lubię Kagurę. Lubię Kagurę. Kagura jest spoko. Kagura jest spoko. Nasza drużyna też jest spoko, bo puszuje przeciwników i wygląda na to, że za chwilę będziemy w stanie wygrać. Wydaje mi się, że powinniśmy udać się do naszej drużyny, takie mam wrażenie. I spróbować coś tutaj zrobić z naszą drużyną. Pięknie, pięknie. Aj, Flameshota mogłem zatrzymać. No dobra, chyba wygrywamy. Tak to wygląda, jakbyśmy mieli wygrać. Albo nie. Ja bym nawet nie chciał tego wygrywać tak szczerze, ja bym się pobawił jeszcze. Ja bym się z przeciwnikami jeszcze troszeczkę pobawił. Bo mega przyjemnie mi się gra, nie będę kłamał. Gra mi się mega przyjemnie. No mega przyjemnie się gra. Panato, siu, siu. I ja mnie tam. Zbyt przyjemnie mi się gra, żeby dokończyć. <laughs> Po prostu zbyt przyjemnie mi się gra, żeby dokończyć. 15 sekund do ulta, okej, okej, good, good, good.
No i co? No i co tam, mordeczki? Wow, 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 wow! Ty się wypchaj. Ty się wypchaj, kolego, sympatyczny. Ty się wypchaj, kolego, sympatyczny tym sanem. Sium, parasolka. <laughs> Idealnie. O nie, nie mam odskoku, mogę umrzeć. A, nie! <laughs> Zapomniałem, że ja mam odskoku z drugiej umiejętności, ale Kagura jest mega satysfakcjonującą postacią do gry, jak widzicie też potężną, ponieważ udało nam się wygrać dwie gry. Ja wam dziękuję za dzisiejszy odcinek i dziękuję za polecenie tej postaci. Mam nadzieję, że zadowoliłem te paręnaście, kilkanaście osób, które chciały zobaczyć Kagurę, a ja was zapraszam do kolejnego filmu. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć. We will be in touch.